Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka Technologicznego Maniaka. A w dzisiejszym odcinku nietypowo, ponieważ pogramy sobie w retro gierki. Zapraszam do oglądania. Przede mną widzicie małą konsolkę o nazwie G-Box, czy też bardziej poprawnie mówiąc G-Box. Jest to mała konsolka, którą w teorii wystarczy tylko i wyłącznie podłączyć do naszego telewizora, aby móc pograć w ponad 200 różnych tytułów 8-bitowych. Są to gierki robione na podobieństwo różnych klasyków. Oczywiście nie ma tutaj mowy o jakimś piractwie, czy też emulacji. Mamy tutaj gierki, które są podobne w teorii do jakichś gier, ale jakie tutaj są gry, no to oczywiście sobie to wszystko jeszcze zobaczymy. Ja na samym początku próbowałem to coś zagrać na moim monitorze z komputera poprzez konwerter. Ten konwerter, który ja tutaj mam w ręce, niestety jest bardzo słaby, nie działa i kolory są po prostu okropne. Link do lepszego konwertera niż to dam Wam może w opisie, jeśli znajdę. A tymczasem przejdźmy do tego i zobaczmy, co znajduje się w środku, a potem to przetestujmy. Tak więc otwieram nasze opakowanie, aby dostać się do środka. Ok, czy to wszystko? Mamy jeszcze oczywiście instrukcję, chyba. Instrukcja, czyli jak działają parę przycisków i jak to podłączyć. Raczej nie jest to nic trudnego. Jeśli chodzi o samo opakowanie, mamy tutaj tylko i wyłącznie dwa kable. To, czyli cincze, biały oraz żółty, tak więc mamy audio i wideo. No i oczywiście naszą konsolkę. Mam nadzieję, że dalej działa. Jak sami widzicie, nie ma tutaj niczego szczególnego. Joystick, przyciski A, B, reset, start, włącz, wyłącz. A z tyłu mamy również za śrubką klapkę, do której musimy włożyć trzy paluszki AAA, żeby to wszystko działało. Jeśli chodzi o coś więcej, to nic więcej Wam tak naprawdę nie powiem, ponieważ to musimy po prostu przetestować. Paluszki mamy włożone, zajmijmy się kablami. I teraz to musimy podpiąć do naszego telewizora. A żeby seria Technologicznego Maniaka, w której będę również testował rzeczy właśnie retro, miała swój dobry klimat, to kupiłem jeszcze jedną rzecz. Dajcie mi pokazać. Ciężkie! O! Tak więc kupiłem jeszcze jedną rzecz, która jest tutaj, której nie widzicie, bo muszę tak naprawdę wszystko aktualnie otworzyć. Tak więc kupiłem telewizor. Stary, <laughs> kineskopowy telewizor. Wracam do dzieciństwa, moi drodzy. Tylko muszę ustawić kadr, tak żeby to było jakoś ładnie widoczne. Tak więc mamy nasz stary 14-calowy wyświetlacz oraz naszą konsolkę, ale zanim to wszystko zrobimy, musimy przetestować, czy telewizor działa. W teorii jest sprawny, a jak będzie w praktyce, nie dowiemy się, dopóki tego nie podłączymy. Mam nadzieję, że nie wybuchnie. A jak wybuchnie, to wiedzcie, że kocham was. Dobra, uwaga! Podłączone. Może mocniej. O, działa! Działa, moi drodzy, śnieży! O kurde! Ale się jaram jak małe dziecko. Przepraszam, że się tak jaram, ale prawda jest taka, że mam już 20 lat, a ostatnio mnie jakoś strasznie wzięło na stare gierki. Kupiłem jeszcze ten, wkrótce chcę kupić sobie NES-a Mini albo coś, jak znajdę.
Jakoś tak po prostu. Poczujcie się teraz jak dzieci. Jeśli jesteście dorośli, to myślę, że bardzo dobrze wiecie, co czuję, kiedy ktoś starszy właśnie włączył sobie jakąś starą konsolę. Dobra, myślę, że czas to teraz wszystko podłączyć. Jesteśmy na AV, żółty, biały. Podłączamy i testujemy. O, <laughs> działa! Pozwólcie, że jeszcze ustawię odświeżanie aparatu, żeby dobrze widzieliście ekran, żeby wam nie migał. Dobra, moi drodzy, wszystko działa. Pozwólcie, że dam może troszeczkę bardziej tak, żebym ja też widział. Głośność, musimy dać troszeczkę głośniej telewizor. Okej, moi drodzy, tak więc mamy tutaj teraz 200 gier, w które możemy sobie pograć. Oczywiście, tak jak mówiłem, są to gry, które są robione na podobieństwo znanych klasyków. Jest tutaj parę różnych pozycji z różnych tak naprawdę konsol sprzed wielu, wielu lat. Więc zaczniemy może od pierwszej lepszej, od F22. Pierwsza gra, klikamy start. Klikamy play. <laughs> Jejo, ja się cieszę jak dziecko. A yeah, mamy podwójną broń teraz. Chyba muszę dać trochę ciszej grę. Dobra, mam nadzieję, że głośność teraz jest dobra. Udało się ustawić. Gramy dalej w takim razie. Może testujemy jakąś inną grę. Klikamy reset. Mamy 200 gier do zagrania, więc myślę, że ten odcinek będzie trwał jakieś dobre 10 godzin. A ja będę przy tym telewizorku siedział 10 razy tyle. Te gierki są głupie tak naprawdę, bo trochę je testowałem. Ale dobra, Racing Fighter to jest akurat ciekawe. To jest wyścigówka, która mi przypomina jakąś grę z jakiejś konsoli, ale nie mam bladego pojęcia z jakiej. Damy radę. Kurde. Pamiętam, że była kiedyś bardzo podobna gra, że po prawej stronie było wyświetlane, jak szybko jedziemy oraz ile kilometrów tak jakby przejechaliśmy. I musieliśmy po prostu jak najdalej przejechać. Kurde, dawaj. A! To jest trudniejsze niż się wydaje, moi drodzy. Dobra, jeszcze mamy jakieś życie, to gramy. Chyba mi nie wyszło. Dobra, mam jeszcze minutę. Ej, ja się dosłownie cieszę jak mały bachor. Powiem szczerze, że ta konsolka jest przyjemna. Jeśli chodzi o jakieś minusy tej konsolki, to jest parę. Niestety, pierwsza jest taka, że joystick. Joystick jest dosłownie okropny. On w praktyce ma 8 możliwości ruchu, ale działa tak, że jeśli zrobicie ruch na ukos, to wasza postać dostaje dosłownie laga mózgu i nie wie, co się dzieje. Ten joystick niestety jest średni, przyciski fajnie się klikają. Jak tam widzicie, gierka działa, dźwięk jest, obraz jest. Wow, oni tutaj strzelają do tyłu. Niestety również krzywo jest naklejona ta naklejka z przodu, troszeczkę mnie to drażni, bo jestem jednak mimo wszystko perfekcjonistą. Moje OSD się włączyło, kiedy ta naklejka była krzywo. Kurczę, jednak dużo tych aut. Ale poza tym jest to naprawdę bardzo fajna zabawa. Jeśli macie jakąś osobę, która chciałaby wrócić do przeszłości w dosyć niskiej cenie, bo to kosztowało, jak dobrze pamiętam, to kosztowało mnie 70 zł.
no to możecie takie coś kupić komuś na prezent. Jeśli ma telewizor, byle jaki, no to można grać, bo ja nie mam niestety telewizora i dlatego dla klimatu kupiłem właśnie takie stare coś. Dobra, dostaliśmy checkpoint, mamy następną mapę. O kurde, teraz trudno się robi. Ale myślałem, że ich porobię. Testujemy następną grę może jeszcze. Magic Johnny. Brzmi jak Mario. Fajna piosenka. Kocham 8-bitowe piosenki. O, jakąś fabułę nawet tutaj mamy. Spoko. Nie wiem, o co chodzi, ale damy radę. Okej, coś się złego stało i nasz super ekstra bohater chce coś zrobić, żeby uratować komuś życie. O, i to jest jedna z tych gier, w której bardzo dobrze widać to, że nasz joystick ma po prostu laga i nie wiadomo do końca, co się tak naprawdę dzieje. Więc jest to dosyć ważna opcja, żebyście do tego joysticka po prostu musimy się przyzwyczaić. Jak się przyzwyczaimy, to już działa naprawdę przyjemnie. Dobra, mamy tego kwiatka. Bo tak jak w tej grze mamy mimo wszystko joystick ma 8 możliwości ruchu, tak też nasza postać chodzi tylko i wyłącznie góra, dół, lewo, prawo. Więc kiedy niby idziemy w prawo, ale przypadkowo nam joystick pójdzie górny prawy róg w bok, żebyśmy poszli, znaczy w ukos, no to niestety nasza postać ma, tak jak mówiłem, laga wszystkiego. Yeah, zjadłem te 3. O kurde, 2,5D, moi drodzy, to już jest wyższa technologia tak naprawdę. Jestem ciekaw, ile tak naprawdę młodszych ludzi mnie ogląda i patrzy teraz na mnie jak na debila, że ja gram na jakimś starym telewizorze, który kupiłem za 70 zł, bo we Wrocławiu były, ale Janusze nie chciały, znaczy były, ale daleko strasznie, ja nie mam auta, ani nic. Więc jestem ciekaw, ile osób teraz tak na mnie patrzy i tak, co ty, Stilgar, robisz, na serio? Serio? Dobra, czekajcie, może jakąś ciekawszą gierkę znajdziemy. Znaczy ta pierwsza akurat była fajna, ja to lubię, ale... A nie, jakieś samolociki ponownie. Oj, zginąłem chyba. Nudne. Niektóre gry są naprawdę okropne, ale niektóre są naprawdę fajne. O, jeden z moich ulubionych gierek. Do teraz pamiętam, jak dawno, dawno temu maniaczyłem w tego typu gierki, że mapa się przewija, a my lecimy ciągle w prawo, dostajemy nowe ulepszenia, musimy niszczyć wrogów. No i na koniec oczywiście jest jakiś boss. O nie, chyba walnąłem się. <laughs> Walnąłem się chyba w skały u góry, ale ze mnie noob. Mam nadzieję, że dobrze wszystko widzicie. Mam taką nadzieję. Chyba tak. Ja ten odcinek miałem nagrywać jakieś 20 minut. A ja już chyba nagrywam z godzinę, szczerze mówiąc, testując różne gierki. Się cieszę jak mały dzieciak. Wiecie, co jest najfajniejsze w tych telewizorach? Jak dacie sobie włosy, to wam się naelektryzują. Jeśli ktoś nie miał takiego telewizora, to polecam. I wam będą stały potem, albo balony możecie o to potrzeć i dać na sufit i się będą trzymać. Ja się dosłownie czuję tak, jakbym miał znowu te parę latek. Jakbym chodził do przedszkola, jak byłem maniakiem Amigi, ale potem zawsze byłem pecetowcem. No cóż, nie było mi dane mieć starych konsol. Miałem u babci Pegasusa, jedyny słuszny Jedyna słuszna konsola polska. Znaczy nie polska, tak, ale śmieszkuję sobie, ale grało się dawno temu. Ojejku, grało się. Tak jak mówię, jest tutaj 200 gier i nie jest to takie coś jak w wielu przypadkach, że te gry się powtarzają albo są to gry bardzo podobne, tylko na przykład mamy inny strój. To są gry dosłownie każda gierka jest po prostu osobna. Archery, ej, to jest jakiś łuk. Można tutaj łukiem coś grać. Ja chcę zagrać w łucznictwo. Pierwsza próba, dobra, ale ja nie wiem, o co chodzi na razie. O co chodzi? Ale i tak nie wiem, o co chodzi. A, widzę, tam po końcu jest plansza, ja nawet tego nie widziałem. Dobra, widzę. Tutaj jest plansza, która idzie, ja jej nie widziałem z mojego konta. I bum, po prostu jak klikniemy, to musimy trafić w tą tarczę. Czyli to jest tarcza, którą tutaj widzimy. O, ktoś do mnie przyszedł. Jak sami widzicie, mam tutaj właśnie 200 gierek, więc myślę, że włączymy jeszcze jakieś jedną, dwie i będziemy kończyć. Man in Red, czyli facet w czerwieni. Brzmi ciekawie, może jakaś strzelanka albo coś. O, dobra, jesteśmy jakimś żołnierzem, mamy strzelać w ufolutki u góry. Spoko. Easy, moi drodzy, easy. Mamy level 2. Dobra, ale go zesnajpiłem. Dobra, mam następnych. Pamiętajcie, że to są tego typu gierki, żeby tak po prostu sobie pograć przez parę, paręnaście minutek i przetestować następne. Wiadomo, że każdy by chciał na takiej konsolce na przykład Super Mario, to by było super, tak? Gdyby tutaj było Mario, jakiekolwiek, to oczywiście przecież Mario by tutaj każdy z miłą chęcią przechodził. No ale cóż, w konsolce za 60 zł powiedzmy sobie szczerze, że licencjonowanych gier nie będziecie mieli. Niestety, trzeba by wydać trochę więcej. A bawienie się w piraty, emulację to już całkiem inny temat, na być może kiedyś inny odcinek Technologicznego Maniaka, właśnie w tej odsłonie retro. Bo ten telewizor gwarantuję Wam, że będzie występował na odcinkach o wiele częściej niż Wam się wydaje, bo właśnie chcę teraz nagrywać Technologicznego Maniaka. Cieszę się z każdego odcinka Technologicznego Maniaka po prostu jak dziecko. Chyba najfajniejsza seria mi się aktualnie nagrywa, nie licząc ASG, które wkrótce już wraca. No to moi drodzy, myślę, że będzie ciekawie. Level 5. Idziemy może jeszcze jakąś jedną gierkę zrobimy i kończymy odcinek. Panzer Attack, brzmi ciekawie. Jestem ciekaw, co to za gierka w ogóle. Nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że kojarzę jakąś podobną gierkę do tego. Ale dobra, zniszczymy tą trójkę i zobaczymy, czy po prostu da nam nowy poziom, czy może będzie coś ciekawego. Moi drodzy, jest tutaj ponad 200 gier, każda jest trochę inna, chociaż jak sami możecie też zauważyć, jest pewna zależność, że wiele jest takich gierek tego typu, że po prostu sobie stoimy w miejscu albo lekko się przesuwamy w lewo, w prawo i strzelamy i unikamy pocisków wrogów. Tak więc myślę, że to są gierki dosyć ciekawe, dosyć interesujące, tak żeby sobie pograć parę razy, ewentualnie taką właśnie rzecz, jako jakiś prezent kupić, bo nie wiem, mi przynajmniej naprawdę gra się przyjemnie, tym bardziej ze starym telewizorkiem, z takim klimatem, z tą piękną 8-bitową starą piosenką, znaczy piosenką, nutką i to wszystkim. Ja bawię się naprawdę dobrze. Pomimo tego, że te gry to są produkcje strasznie ubogie, powiedzmy sobie to szczerze, no to i tak bawię się naprawdę dobrze. I ja mam nadzieję, że i wy bawiliście się naprawdę Dobrze. Przy tej recenzji, pokazie, teście, jak zwał, tak zwał. Ja sobie wróciłem do dzieciństwa, będę kupował wkrótce stare konsole i będziemy je tutaj podłączać i będziemy testować, żeby wam, a może też moim widzom młodszym, które nie znają ery starych, starych, starych konsol, śmiesznej grafiki z pięknych tak naprawdę czasów, kiedy to się z kumplami chodziło, albo kiedy to się przekręcało płytę tylko po to, żeby działała, a potem cały dzień nie można było nawet paluszkiem obok tej konsoli przejść, bo za chwilę by się coś od razu zepsuło, moi drodzy. No to ja Was oczywiście zapraszam do następnych odcinków. Dzięki za to, że oglądacie. Ja się naprawdę fajnie cieszę, że to działa, że telewizor działa, bo to jest najważniejsze. Zrobimy z tym telewizorem ładne rzeczy, wyczyszczę go, kupię taką czarną specjalną, nie wiem, czy to jest farba, czy coś, ale jest coś takiego czarnego, że można takie właśnie plastiki odnowić, z tego co pamiętam, prawda? Żeby była taka jakby nowa warstwa lakieru. Zrobimy to, będziemy grać Panasonic, <laughs> wszystko działa. Ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Bardzo fajna rzecz, bardzo fajna zabawa dla osób, które chciałyby sobie wrócić na chwilę do dzieciństwa. Chociaż i tak polecam mimo wszystko, jeśli chcielibyście jakiś prezent kupić, no po prostu stare konsole kupcie. Wiadomo, że to jest fajne, takie, żeby podłączyć na ten, ale mimo wszystko sami widzicie, że te gierki na wyższych lotów na pewno nie chcą. A pogranie w taką kontrę albo w Mario, to by było coś. Ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, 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 pa. A ja idę pograć, no bo mi się bardzo fajnie gra. Firebase? Firebase. Nie wiem, co to jest, ale włączę. Muszę przetestować wszystkie 200 gier, jakby coś. Więc myślę, że będzie ciekawie. O wilku mowa. Ta sama gierka praktycznie co poprzednio. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, pa, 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 pa.